Witam Państwa serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam do porannej analizy na kanale Finmex. Dzień zaczęliśmy, drodzy Państwo, dosyć nietypowo, można by powiedzieć, luzowaniem polityki ilościowej ze strony Banku Chin. Luzowanie to nastąpiło w nocy i można by powiedzieć, że wzbiło trochę azjatyckie indeksy po ostatnich mieszanych sesjach do góry. Decyzja nietypowa z racji tego, jak Państwo wiedzą, większość banków centralnych już zaczęło podnosić stopy procentowe, bądź w najbliższej przyszłości będzie i planuje, choćby Rezerwa Federalna. Rada Polityki Pieniężnej podniosła te stopy czwarty raz, pierwszy raz w tym roku, natomiast trzy razy w 2021. Wiele banków centralnych, m.in. Wielka Brytania, która jako pierwsza podniosła stopy procentowe w 2021 o 15 punktów bazowych, zaczyna się ponownie zastanawiać nad podwyżką, natomiast Bank Chin te stopy procentowe obniżył dzisiaj w nocy, także jest to swego rodzaju komunikat bardzo zbliżony do komunikatu, który wydaje mi się, że na ten moment płynie z Europejskiego Banku Centralnego, czyli obawiamy się tego, że przy potencjalnej podwyżce to ożywienie gospodarcze, które panuje takie po wiośnie 2020 roku, które jeszcze jest takim ostatnim, można powiedzieć, echem gospodarczym, taką odbitką, ożywieniem, nie chce tego po prostu popsuć. I taka retoryka płynęła głównie z wypowiedzi bankierki Europejskiego Banku Centralnego bodajże w piątek bądź w czwartek w ubiegłym tygodniu. Więc mamy z jednej strony retorykę na zasadzie podwyższamy stopy procentowe w obawie przed bardzo dużą inflacją, co robią obecnie Stany Zjednoczone. I mamy drugą retorykę banków centralnych, do których należy Bank Chin, który działa i luzuje tą politykę monetarną, oraz Europejski Bank Centralny, który na siłę stara się być neutralny w obawie przed tym, że jeżeli zacznie podnosić stopy procentowe, to ożywienie w Europie zostanie po prostu wymazane. Także jest to dosyć ciekawa, powiedziałabym, mieszanka polityk monetarnych. Oczywiście nie mówię o tym, że cały świat ma nagle iść za jednym trendem podwyższania stóp procentowych, bo Chiny na razie bardzo dobrze sobie radzą z inflacją, no z racji swoich mechanizmów, choćby akumulacji surowców i uwalniania tych rezerw, kiedy jest potrzeba. Natomiast a raczej chodzi mi o samą politykę Europejskiego Banku Centralnego, który jako praktycznie jedyny na ten moment, pomijając Bank Chin, stara się na siłę być po prostu neutralny. A inflacja, jak Państwo widzieli po ostatnich odczytach inflacji bazowej ze strefy euro, nadal utrzymuje bardzo wysoką dynamikę. Także tym akcentem, tą obniżką ze strony Chin zaczęliśmy Zaczęliśmy poniedziałek. Dane z jednej strony, które wyszły w nocy dotyczące chińskiej gospodarki, mogłyby wskazywać na to, że pojawiają się jakieś pierwsze sygnały idące w stronę tego, że mogą wystąpić w Chinach przejściowe problemy, choć produkcja przemysłowa trzyma się na bardzo wysokim poziomie, obserwujemy jej dynamikę idącą ku górze, tak na PKB, na wzroście gospodarczym jest już dosyć różnie, także dane mieszane, ale z racji tego, że ta polityka została ze strony Chin poluzowana, naprawdę może być ciekawie względem tego, co się będzie działo nie tylko na indeksach, jaki sentyment przyjdzie na europejskie indeksy, a mimo tego, że już praktycznie godzinę temu ponad się otworzyły, ale jaki będzie kierunkował ten sentyment, jak się ukierunkuje ten sentyment dalej. Natomiast wracając do rynków, jak to dzisiaj będzie wyglądało, jakie sentymenty będą kierowały rynkami, mamy dzisiaj troszeczkę danych głównie z Kanady w środku dnia, natomiast z samego rana poznamy inflację z Włoch, to może ja tylko przełączę na chwilę na kalendarz makro. Jak Państwo widzą, te dane dotyczące tempa wzrostu i produkcji przemysłowej w Chinach już mieliśmy z samego rana. Jak powiedziałam, ten pakiet danych dosyć mieszany, natomiast przed nami jeszcze inflacja z Włoch, w środku dnia natomiast sprzedaż nowych pojazdów w Kanadzie. Także dzisiaj tych odczytów nie jest za dużo. Jedyne co ciekawe nas czeka w ciągu tego dnia, ale to można powiedzieć, że już w godzinach wieczornych, to jest spotkanie liderów strefy euro. Tutaj raczej bez jakichś większych projekcji, raczej nie będzie tutaj rozmów o inflacji czy rozmów idących w stronę bardziej, można powiedzieć, gospodarczą. A tutaj nastawiam się jak zwykle na rozmowy o klimacie, bo nie wiem, czy Państwo zauważyli, ale Europejski Bank Centralny, szczególnie pani prezes Europejskiego Banku Centralnego, pani Lagarde, zawsze kiedy pojawia się temat inflacji, kiedy pojawia się temat gospodarczy, ona zbiega na tematy związane z ekologią. Nie mówię, że to źle, aczkolwiek nie jest to za bardzo powiązane z polityką monetarną na ten moment. Jak natomiast, drodzy Państwo, kształtują się rynki dzisiaj, zrobimy sobie taki szybki przegląd trendów, szybki przegląd tego, pod co mogą grać rynki w poniedziałek i przez mniej więcej cały tydzień, bo wiadomo, że sentyment się zmienia. Przed Państwem, za mną, za moimi plecami zaraz mamy Bitcoina. Dosyć, można powiedzieć, na ten moment płasko się zachowuje cały weekend. Utrzymywał się w takiej dosyć sporej konsolidacji od poziomu, można powiedzieć, 402 tysięcy, nawet troszeczkę wyżej, 42 300, do maksymalnego wybicia 43 794, no prawie 44. Patrząc natomiast na Bitcoina trochę pod kątem dłuższego terminu można powiedzieć, że cały czas no już nie jest testowany ten wyższy zakres konsolidacji, cały czas testujemy niższe poziomy. Z jednej strony mamy wybicie powyżej 402 tysięcy, natomiast Bitcoin wygląda dosyć mizernie technicznie, jeżeli chodzi o dalsze wybicia. Dlaczego na Bitcoinie jest tak płasko, dlaczego jest tak, no można powiedzieć, kiepski wolumen i czego możemy się spodziewać w najbliższym czasie? No między innymi testu, z pewnością testu 402 094, czyli testu tego najmniejszego poziomu wsparcia. Technicznie Bitcoin nie wygląda na razie na takiego, który miał wybić, szczerze powiedziawszy, bardziej nastawiałem się, kiedy Bitcoin był notowany powyżej 407 484, że faktycznie coś się na nim istotnego zadzieje pod tym kątem, że dojdzie w końcu do wybicia, bo ile można testować te górne i dolne granice. Tym bardziej, że te ruchy w tych miejscach były silnie popytowe, natomiast kompresje, które później powstawały w bardzo kluczowych miejscach, między innymi przy ważnej strefie oporu 51 851. Na ten moment to, co możemy potestować z takich stref można powiedzieć, wsparcia oporu, tu raczej strefy podażowej, czyli akumulacji potencjalnych zleceń sprzedających, to jest poziom mniej więcej 44 200. Tutaj spodziewam się, że Bitcoin napotka pewien opór w przebiciu tej strefy. Jest to wyznaczone na interwale godzinnym, także jest to dosyć obszerna strefa. Jeżeli chodzi o kryptowaluty, na razie, jak sami Państwo widzą, no ta zmienność jest, można powiedzieć, prawie że nijaka. Wynika to też z ostatniego tygodnia, w którym obserwowaliśmy bardzo dużą ucieczkę od ryzyka, zatem ciężko się dziwić, że na krypto nie było jakichś wielkich ruchów, tym bardziej ruchów w stronę popytu, ruchów kupujących. Ciężko oczywiście się spodziewać po bardzo ryzykownym aktywie, że będzie, podczas gdy wszystkie giełdy uciekają od ryzyka, ono akurat będzie wybijać. Bitcoin stał się silniej skorelowany z rynkami tradycyjnymi, zatem trzeba nastawić się na to, że gdy te giełdy idą w stronę awersji od ryzyka, idą w stronę bezpiecznych aktywów, na Bitcoinie również może być po prostu różnie. Natomiast patrząc sobie na szeroki rynek, na ten moment, drodzy Państwo, ten pasek poziomy na górze, tutaj na indeksy, jak wyglądają te futuresy, sami Państwo widzą na razie DAX, indeksy europejskie na zielono, co może dobrze prognozować sesję amerykańską, natomiast sesja azjatycka, tak jak wspomniałam, trochę do góry, po mieszanych danych, po mieszanych sesjach z ubiegłego tygodnia, z racji głównie na Chiny, które to zluzowały swoją politykę monetarną, wpompowały naprawdę już bardzo dużo, ponad 200 miliardów juanów do systemu, także jest to bardzo duża ilość dla indeksów, jest to dobra wiadomość. Gorszą wiadomością byłoby zacieśnianie polityki monetarnej, bo to oznacza wprost, że kapitał, który został wprowadzony na rynek, za który zostały zakupione obligacje, MBS-y, różnego rodzaju papiery wartościowe, które de facto wspierały również firmy, zostaje po prostu z rynku wyssany, zneutralizowany, tak jak to robi na ten moment taper w USA. Natomiast tutaj całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Patrząc natomiast na waluty, czyli na sam dolny pasek, na razie waluty surowcowe oraz euro mocno do góry. Jest to sygnał do tego, że te ryzyko dzisiaj może się pojawić na giełdach. Inwestorzy mogą pójść w stronę ryzykownych aktywów, co już widzimy po indeksach, widzimy po walutach. Dolar na razie dosyć płasko, jen dosyć silnie się osłabia, na razie najmocniej z całej puli tych walut. Euro trochę do góry, funt dosyć płasko, natomiast Kanadyjczyk, Australijczyk, Nowozelandczyk, czyli waluty surowcowe, Australijczyk, Nowozelandczyk, waluty z antypodów, trochę bardziej na zielono. Zatem gdyby nie to, że złoto i srebro oraz większość metali również ulega umocnieniu, co może być wynikiem tych inflacyjnych odczytów, wynikiem tego, że nie tylko produkcja przemysłowa, ale inflacja ma się dobrze, całkiem powiedziałabym, że już poszłoby to wszystko raczej w rynek akcyjny. Także jest całkiem, całkiem przyjemnie, całkiem zielono dzisiaj na rynkach. No zobaczymy, jak to będzie, drodzy Państwo, wyglądało w ciągu dnia. Odczytów makroekonomicznych za dużo nie mamy, jak sami Państwo widzieli. Są to dosyć drobne odczyty, natomiast nie powiedziałabym, że będzie dzisiaj płasko. Raczej zmienność tutaj do umiarkowanej dojdzie. Jak to wszystko dzisiaj wygląda? No może właśnie zaczniemy od najbardziej zielonej strefy, czyli metali, złoto. Złoto umacnia się, można powiedzieć, że zaliczyło taką dosyć sporą odbitkę od poziomu 1813 dzisiaj z rana. Pierwszą taką strefą techniczną, podażową, gdzie mogą się pojawić zlecenia sprzedających, to jest dopiero strefa zbliżona do 1826. Tutaj najszybciej bym szukała jakichś zleceń sell limit, czyli można powiedzieć małego odreagowania do dołu. Natomiast złoto wygląda bardzo optymistycznie z racji tego, że fundamentalnie wspiera je nadal silna inflacja. Jest to bardzo dobre środowisko, to inflacyjne środowisko jest bardzo dobre do wzrostów na złocie. Natomiast szukając sobie strefy popytowej, czyli potencjalnej akumulacji zleceń kupujących, to jest nadal powyżej 1800. Wyznaczamy to sobie na H1, to jest 1814, czyli złoto ma na razie te ograniczniki dosyć wysoko. Obydwa, zarówno strefa podażowa, jak i popytowa, znajdują się na złocie powyżej 1800. Patrząc natomiast na długoterminowy trend, jak on się, drodzy Państwo, kreuje, no to siłą rzeczy nadal mamy wyciąganie i walkę, można by powiedzieć, z tą przeceną na złocie jeszcze z listopada Jeszcze z listopada. No można powiedzieć, że połowa praktycznie jest za nami. Tutaj dosyć spora ilość, patrząc po tych szczytach stref podażowych, która no tam mniej więcej została przetestowana, ta troszeczkę wyżej przy 1800, no tutaj myślę 30 jeszcze nie, zatem pierwsze naruszenie może pozwolić na retest jeszcze tego szczytu. Tutaj przy poziomie sobie oznaczymy tą może strefę na przyszłość, no dokładnie 1830, mniej więcej tyle, ile powiedziałam na oko, przecinek 55. Natomiast dosyć głęboka strefa na H4 znajduje się popytowa dopiero przy 1804 i nadal jesteśmy powyżej 1800, co jeszcze pod koniec 2021 roku przez cały listopad i początek grudnia no było praktycznie niemożliwe, bo się znajdowaliśmy sporo poniżej. Dobrze wygląda złoto, zatem dobrze będzie wyglądało również srebro. Ono też bardzo zbliżony tutaj ma wygląd wykresu do złota, co oczywiście nie powinno nikogo dziwić, bo rynki obydwa są mocno ze sobą skorelowane. Jeżeli natomiast chodzi o bardziej ryzykowne waluty, czyli funta do dolara, euro do dolara czy Australijczyka do dolara, no one walczą z tą podażą rzuconą pod koniec tygodnia, która wykreowana została na przestrzeni dwóch odczytów inflacyjnych. Jeden inflacji konsumentów, drugi producentów. I tutaj może w gwoli przypomnienia, w ubiegłym tygodniu powiedziałam Państwu, że ta pierwsza reakcja rynków na bardzo wysoką inflację 7%, najwyższą 400 lat, była bardzo dziwna. A była dziwna dlatego, że wszystko powinno iść w stronę dolarową, tej retoryki szybszego zacieśniania polityki monetarnej, a spowodowała wysoka inflacja wystrzał w stronę ryzyka, wystrzał w stronę Australijczyka, funta, euro, czyli walut, które absorbują ryzyko. Dolar się bardzo silnie osłabił. Pytanie dlaczego? Oczywiście wszystko zależało tutaj od retoryki Banku Centralnego, czyli Rezerwy Federalnej. A przy tych pierwszych odczytach 7% i tym olbrzymim wystrzale przeciwko dolarowi, osłabieniu dolara, co jest dosyć sprzeczne z logiką, Rezerwa Federalna, Powell podszedł bardzo neutralnie do tego. Powiedział, że nadal czekamy na marzec, nadal czekamy na decyzję o zacieśnianiu polityki monetarnej wtedy, kiedy skończy się taper, wtedy, kiedy skończy się tapering, kiedy tak na dobrą sprawę zostanie wyciągnięta z rynku część stymulacji fiskalnej. Natomiast ten spadek, który obserwowaliśmy w tym miejscu, drodzy Państwo, wynikał głównie z drugich odczytów inflacyjnych, inflacji producenckiej, ale już retoryka Rezerwy Federalnej była zupełnie zmieniona. Mieliśmy do tego czasu sporo przemówień bankierów federalnych w kwestii tego, że polityka powinna być szybciej zacieśniona, a stopy procentowe powinny być szybciej wprowadzone. Czekamy już nie na 3 podwyżki w 2022, tylko 4. I ten wyraźny kierunek idący w stronę szybszego zacieśniania polityki monetarnej plus duży odczyt inflacyjny spowodował wymazanie wszystkich wzrostów z odczytu inflacji konsumenckiej.
Jak natomiast, drodzy Państwo, dzisiaj wyglądają indeksy? Całkiem ciekawie, bo otwarcie było dosyć wysoko. Patrząc przez pryzmat sesji azjatyckiej, dosyć wysoko, mówię przez pryzmat również inflacji, która to przeceniła indeksy pod koniec tygodnia. DAX otworzył się, może zejdziemy trochę na niższe poziomy M30. DAX otworzył się, może być w połowie tej ostatniej świecy. Mieliśmy teraz przetestowanie strefy podażowej na DAX-ie mniej więcej przy poziomie 15 970. Mocne ściągnięcie i wyciąganie na ten moment tej podaży. Poszukując sobie tutaj takich stref do handlu z wyższych interwałów, no to przede wszystkim można powiedzieć, że taką pierwszą strefą podażową, przy której szukałabym zleceń krótkich, sell limit, czy zleceń oczekujących, czy również zleceń take profit i tego typu podobnych, dopiero przy 16 068. No tutaj wyraźnie silna strefa podażowa, po której było przereagowanie do dołu, natomiast strefy popytowej, potencjalnej akumulacji zleceń kupna, no można powiedzieć, że ona już tutaj została przetestowana przez silną świecę wzrostową powyżej 15 861, czyli już tutaj bardziej wsparcie niż strefa popytowa, natomiast strefa taka naprawdę, którą można <laughs> zobaczyć gołym okiem, którą z pewnością Państwo widzą, to jest ta strefa popytowa na DAX-ie przy 15 781. Tutaj ewidentnie zlecenia kupna powinny się pojawić. Także na razie indeksy płasko powinny zaabsorbować azjatyckie nastroje, natomiast nie można oczywiście tego traktować jako oczywistość. Czekamy, zobaczymy, jak ta sesja rozwinie się dalej. Na razie jest predyspozycja taka fundamentalna do tego, by indeksy przereagowały te chińskie dane. Natomiast nie można się nastawiać, że tak, drodzy Państwo, na pewno będzie. Natomiast indeksy US Tech, US 30, no można powiedzieć, że na razie odrabiają te spadki, również dosyć blisko swoich stref podażowych. Na przykład UK 100 już jest bardzo silnie wybił, także no, te indeksy mogą dzisiaj dosyć nas zaskoczyć. Natomiast to, co mówiłam, czyli jeny jako jedna z najsłabszych walut w tym dniu, na rozpoczęciu tego dnia, jak Państwo widzą, no, była przecena w piątek, natomiast no, można powiedzieć, że V-kształtne wybicie praktycznie połowy już jest za nami, bardzo podobnie funt do jena, czyli jeny, można powiedzieć, oddają kapitał z ryzyka najsilniej, bo złoto nadal się umacnia, dolar dosyć nijako, co można stwierdzić oczywiście po notowaniach funta do jena czy Australijczyka. Natomiast zostaje nadal bardziej silny w stosunku do jena. Nowozelandczyki również do góry, USD CAD No, pikuje do dołu z racji tego, że ropa również dosyć, no może być dosyć mieszanie na razie. Mieliśmy spore wybicie w piątek. Oczywiście wszystko pociągnięte w dużej mierze inflacją i dobrymi danymi dla rynku energii. Także dzisiaj może być ciekawie. Drodzy Państwo, dziękuję serdecznie za wspólny przegląd rynku, za wspólną analizę. Zapraszam Państwa do subskrybowania kanału, zadawania komentarzy, zadawania pytań w komentarzach i zapraszam do jutrzejszej porannej analizy. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.